Cześć, witam was wszystkich serdecznie w moim następnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj będzie filmik pod tytułem Upały w hodowli. Aktualnie jest trzydzieści cztery stopnie w cieniu. W słońcu jest około czterdzieści trzy. No i dzisiaj wam pokażę dwa sposoby, jak możecie ochłodzić swoje króliki. Pierwszym sposobem jest nalanie zimnej wody do butelki lub zamarzniętej wody, ponieważ taka woda zwykła nalana do butelki długo nie wytrzyma, maksymalnie dwie godziny i już jest gorąca, więc lepiej sobie nalać wodę, dać na noc do zamrażarki, no i koło jedenastej, dwunastej dać to królikom do klatki. Takie mniejsze buteleczki, no to myślę, że będę dawał tym pojedynczą sztuką, czyli samczykowi. Na przykład, nie wiem, dam mu, tu lubi sobie leżeć, o to tu mu dam. Musicie się również liczyć z tym, że królik może przegryźć taką butelkę. U mnie się to zdarzyło już dwa razy. Na szczęście to były małe butelki, nieduże, bo z dużych to była później po prostu powódź w klatce. Tej samicy chociaż może dam jej trochę większą butelkę, samica jest większa od samca. Dam jej na środek klatki. O. I teraz sobie przejdę do klatek na podwórku. Idziemy teraz przy królikach na zewnątrz i od razu le- lecimy. Tutaj tej trójcy damy to mocno. Ta butelka była chyba tydzień w zamrażarce. Jest cała. Po prostu kość to jest. Damy tu na środek. Za chwilkę sobie do niej podejdą, bo jak będą wiedzieć, że to chłodzi, to od razu tam przyjdą. Młodym też damy taką jedną z tych większych. Damy im tutaj tą mniej zamarzniętą. O. Ogólnie ostatnio były klatki, czy klatki. Drzwiczki były trochę odmalowywane, bo były dość ubrudzone. Samczykowi damy jedną z tych mniejszych. No dałem mu tą, bo właśnie samczyk ostatnio ją przegryzł też. Ale przegryzł ją dopiero wtedy, jak już się rozmroziła ta, ten lód. Samiczka też wtedy ją przegryzła. No ale żeby nie była, to też damy jej.
Mam nadzieję, że tutaj już nie przegryzie, bo tam ma grubszy plastik. Jak widać, samczyk już się tym bawi i próbuje to jakoś to przegryźć, dlatego myślę, że dam mu to do paśnika. O. I będzie lepiej mu coś, nie będzie tego gryzł, a będzie też i chłodziło. Myślę, że samiczce zrobię to samo, bo widzę, że już też coś tutaj mi modzi. No dobra, tam będzie też i to będzie chłodziło, więc na luzie może sobie to tam to być. E, samczyk zaś papę wytargał. Później samczykowi będę sprzątał klatkę też. Też dam do paśnika, bo mu trzeba wysprzątać trochę już. No i teraz sobie przejdę tutaj obok. Jestem teraz przy królikach, przy kurach. Właśnie tutaj od kalifornijskich. Damy tom. O. Te króliki już wiedzą, że mają się chłodzić, a nie tego gryźć, bo już miały raz w tym roku butelki, króliki. Już miały w tym roku, więc myślę, że znowu się zachowają normalnie i nie będą mi tego przegryzały. Dostaną tutaj, o, taką niebieską. To się sobie bardziej się przydało samicy, bo samica jest tak zdyszana, że w sumie się nie ma co dziwić, jak jest najstarszą samicą w hodowli, no to coś tam słychać, że któryś królik komuś, któremu się nudzi już i z tą butelką jedzie tam. Tym myślę, że dam dwie, bo jest tutaj jednak dużo młodych i, i się parę przydadzą. No. I zamykamy klateczkę. I to był pierwszy sposób, jak ochłodzić królika. I zaraz wam pokażę drugi sposób. Drugi sposób polega na tym, że wkładamy kostki lodu do poidła. Niestety wam tego nie pokażę, ponieważ jest tylko dwadzieścia trzy stopnie, więc nie ma takiej potrzeby, żeby to robić. Tego tylko wam mówię, że po prostu dajecie dwie, trzy kostki lodu do poidełka i wtedy królik ma fajną, zimną wodę. Więc w taki sposób też polecam. No to co? Myślę, że taki filmik wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę, suba razem z dzwoneczkiem. I zapraszam was jeszcze na kanał Hodowca Bartosz. Wbijamy mu sto pięćdziesiąt subów. No to do następnego filmiku, trzymajcie się. No i cześć.